Wróciłeś, szpukowy duchu. Spóźniłem się. Jesteś ostatni. Osiągnąłeś niemożliwe. Już nie jesteś dla mnie żadnym wyzwaniem, Spukorusie. Czy czymkolwiek teraz jesteś. Przewyższyłem cię siłą kilkakrotnie. Bardzo dobrze. Co to za miejsce? Witaj w moim świecie. Oto martwa strefa. Jeśli ja zginę, to miejsce również. Stąd nie ma wyjścia. I jak widzisz, to jest mój świat. Oddaj mi kosmiczną broń. Weź ją sobie. Są dwa sposoby na wydobycie broni. Oddasz ją sam lub zginiesz. Chyba wiesz, co wybiorę. Co tobą kieruje tym razem? Napędza mnie zemsta. Głupcze. Jeśli ja zginę, ty również. Kosmiczny miecz mnie uchroni. Czas to zakończyć. Czachotrupy dwa zero. W nieznane. Robospukorus zawiódł. Co teraz? Zebrać resztki żołnierzy i szykować się na atak. Nie zginąłeś na marne.
Ocaliłeś mi życie i przez to zginąłeś. Żegnaj. Nigdy cię nie zapomnę, kropku. Ty żyjesz, hich. Ale czad. Zleć na dół, coś tam widziałem. Takim statkiem przeleciał ma ziemię Worgus. Pewnie tym statkiem przeleciały spukorusy. Zobaczę, czy na pewno jest pusty i wracam do kropka. Patrz co mam. Hehe kropku, masz tylko dziesięć tych dziwnych jednostek mocy. Powoli robi się jasno. Lecimy zobaczyć, czy przypadkiem kit nam nie nawiał. Widzę, że już się wyspałeś. Pokonaliście Spukorusa? Nawet nie jednego. Nie zabijaj go. Wróciłeś. Nie było cię całą noc. Całą noc. W martwej strefie minęła zaledwie minuta. Pokonałeś ostatniego? Nie wiemy, czy był ostatni. Pokonaliście wszystkich. Kit nie jest nam już potrzebny. Tylko on wie, gdzie lecieć. Jeśli jeszcze raz nas oszukasz, to zginiesz. Zrobię co chcecie, ale wasz statek został zniszczony. Bez niego nie dolecimy do czarnego słońca. Zabraknie nam w kosmosie powietrza. Niedaleko widziałem statek spukorusów. Tym statkiem dotrzemy w parę godzin. Czasem i ja powiem coś mądrego.
Jego siła wynosi zero. Tobie szpukowy nie będę mierzył, bo znowu wybuchnie. To moja wina. Kolejna osoba zginęła przeze mnie. Nie dotarłem tu na czas. To nie twoja wina. Lecąc tu wiedział, co może go czekać. Prowadź do tego statku. Zasilanie działa, więc powinien polecieć. Nie próbuj żadnych sztuczek, bo twoja siła po naszej walce spadła. To coś pokazuje tylko dwa tysiące. To jest detektor. Wytwór nieistniejącej już cywilizacji. Dlaczego nieistniejącej? Czachotrupy nie tylko szukały zaginionej broni kosmosu. Po drodze plądrowały i niszczyły słabe planety. Ten statek też pewnie nie jest wasz. Znasz odpowiedź. Muszę lecieć dalej. Obiecuję, że kiedyś tu wrócę. Do zobaczenia, kropku. Polecisz tym? To ja rozbiłem statek Worgusa na ziemi i to nie był przypadek. Domyślam się, że takim sposobem chcieliście nas zwabić w jedno miejsce. Komputer odczytał położenie. Zaprowadź nas na czarne słońce. Worgusie, wrócił kapitan Tank. Bardzo dobrze. Stanie na czele mojej armii.